Zdjęcie fotografa znalezione za złotówkę i chłop łysy tu jest. O chuj tu chodzi. Poczekaj. Zadzwonię. Znaleziono zdjęcie pod urzędem miejskim. Kurwa, łysy chłop. Kurwa. <laughs> Dobra, dzwonię. <laughs> Ja pierdolę, dziwne to jest. No właśnie powiem, że to ja, spokojnie, tylko nie chcą...
Tak, proszę.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja dzwonię tu z ogłoszenia, pani moje zdjęcie widzę, że tutaj wystawiła na OLX-ie.
Tak, no fajnie. Właśnie tak się zastanawiałam, czy ktoś się zgłosi, czy nie.
No.
Tak, znalazłam je pod urzędem miejskim, więc sądzę, że poszedł pan pewnie coś tam załatwiać, jakieś dokumenty, a tutaj...
No tak. No, a to pani, dzisiaj pani to znalazła? Wczoraj.
Wczoraj znalazłam, bo wczoraj byłam pod urzędem miejskim i zastanawiałam się właśnie, co z tym zrobić, czy zostawić je gdzieś tam w pobliżu, nie wiem, na przykład na którymś z iglaków, ale bałam się, że będzie padało i że ktoś tego nie zauważy, więc wpadłam na taki pomysł, <laughs> żeby to wystawić po prostu.
No. No.
Może akurat ktoś zauważy.
No.
No i proszę.
No tak, fajnie, że pani wystawiła.
Mhm.
No, tylko właśnie,
Przepraszam za te oczy, no, ale nie chciałam wizerunku upubliczniać, żeby nie było problemu. Rozumiem, że chce pan, przepraszam, bo weszłam w słowo, rozumiem, że chce pan je odebrać.
znaczy, tak, chciałbym odzyskać, po pierwsze, a z drugiej strony też jestem trochę zdenerwowany, powiem pani szczerze.
Mhm. O, a czym to?
No, że właśnie pani wystawiała moją podobiznę tutaj na OLX-ie. Trochę mnie to...
Nie no, oczy jakby panu zasłoniłam, więc nikt nie pozna, dlatego to zrobiłam.
No tak, ale już...
Jednocześnie,
No tak, ale wie pani, jest też, no sobota, ja rozumiem, że jest późno, ale dzwoni do mnie kolega, wyśmiewa mnie, mówi, o zobacz, na OLX-ie jesteś i wie pani, trochę się czuję upokorzony tym.
no wie pan co, zupełnie nie miałam takich intencji. No, intencją moją było to, żeby jakby no nie musiał pan kolejnych pieniędzy tracić na fotografa, tak jakby.
No, no, no to dobra.
No to jakby mi przypisywało, natomiast mówię, specjalnie zakryłam część twarzy z racji tego, żeby no nie było pewności, że to jest pan. I tyle.
No to może też inaczej powiem, bo też zapomniałem na starcie o tym powiedzieć, że pani tutaj zamazała mi te oczy i tak dalej, ale to też właśnie upokarzające było, tak jak mi kolega powiedział przez telefon, że pani to wystawiała za złotówkę, nie?
Mhm.
To też pani przesadziła moim zdaniem.
Jezu, nie, no to nie w tym sensie.
Moim zdaniem pani przesadziła, moim pani zdaniem. Właśnie, że za złotówkę.
Ale to nie w tym sensie, po prostu na OLX-ie nie można wystawić niczego zgubiono, znaleziono, więc Trzeba było coś tam wpisać w tą rubrykę, to zupełnie źle, błędnie pan odebrał, absolutnie. To nie to było moją intencją, absolutnie. Nie można po prostu zrobić, ja próbowałam to zrobić wczoraj inaczej i nie chciało mi przepuścić tego ogłoszenia, więc tam trzeba było coś wpisać. Jezu, jeśli pan się poczuł dotknięty, to nie, no absolutnie, no gdzie?
No proszę, jakby dotknęło to mojej godności, no bo kurde, moje zdjęcie na internecie za złotówkę, no to moim zdaniem przesada.
Ale co, zdjęcie pana nas przecież jest jasno napisane, że znaleziono zdjęcia i że to chyba zbyt daleko idąca interpretacja.
No tak, ale za złotówkę zdjęcie, to wie pani, na OLX-ie, no to nie jest też do końca takie śmieszne, jak pani się wydaje, no bo tutaj kolega dzwoni, mówi...
Ale mi się nie wydaje, że jest śmieszne.
Większą cenę mogę dać.
No ale przepraszam, bo teraz to już chyba pan brnie troszeczkę, bo
Nie, dobra, to powiem, to no wiem, że też pani nie chce jakby tutaj zwalać winy do końca na panią, ale niech pani sobie wyobrazi, że pani, jakby pani postawia się w mojej sytuacji, że pani zdjęcie jest na OLX-ie wystawione za złotówkę, tak? Jakby jeszcze, rozumiem, jakby pani wystawiła to za 100 zł czy coś, okej.
wie pan
Ale no nie za złotówkę, tak?
co, no nie, no to pan chyba tutaj brnie w złą uliczkę. Po pierwsze nie czuję się absolutnie winna, bo jakby miałam dobre intencje w sensie takim, że chciałam komuś te zdjęcia oddać po prostu, bo je znalazłam, mogłam je wyrzucić najzwyklej w świecie do śmietnika i teraz sądzę, że może rzeczywiście tak by było lepiej, bo nie do końca chcę od pana słuchać jakichś pretensji tutaj, że zdjęcie za złotówkę wystawiłam, to jest w ogóle absurd.
No.
To jest kawałek papieru, który mogę wystawić jak będę chciała za jakąkolwiek kwotę, natomiast nie było moją intencją, tak jak powiedziałam, żeby wystawiać pana zdjęcie za złotówkę, czy tym bardziej robić sobie z tego jakieś żarty, bo to nie są żarty.
No.
Po prostu miałam dobre chęci i chciałam, żeby pan odzyskał zdjęcia. Ale jeśli pan ma z tym problem, no to oczywiście zdjęć pan nie musi odbierać. Zdjęcie za chwilę mogę usunąć, tak?
No nie, nie, nie. Nie, nie.
A co?
Ja pani tą złotówkę zapłacę za to zdjęcie.
Ale ja nie chcę złotówki, nie, pan nie rozśmiesza. Jest napisane jak w, że zdjęcia są do odbioru, tak czy nie?
Chodzi bardziej... No tak, jest napisane.
Tak jest napisane.
Tylko pani niech mnie zrozumie, że...
Zgubiono, znaleziono, znalazłam zdjęcia, są do odbioru.
No tak, ale...
Więc nie pan nie obraża tutaj jakimiś insynuacjami o jakiejś złotówce. Chce pan odebrać zdjęcia, to bardzo proszę, będę się cieszyła, że nie musi pan wydawać nowych pieniędzy na kolejne zdjęcia, ale to, że pan dzwoni do mnie i przepraszam, mnie atakuje tutaj z racji tego, że znalazł...
Dobra. To ja pani nie atakuję. Tylko się No, tylko ja się też...
No ale ja to tak odbieram. Przepraszam. Dzwoni pan do mnie i pan ma pretensje, że ja znalazłam pana zdjęcia i chciałam je oddać w pana ręce, przepraszam, i pan ma o to do mnie pretensje?
Mam!
Że pan się poczuł nie wiem, obrażony?
Obrażony za to, że za złotówkę został wystawiony.
Trafi tylko informacje.
Słucham pani monologu i nie mogę dojść do słowa. Mogę ja coś powiedzieć?
Mhm.
Proszę panią, jestem zbulwersowany, nie dlatego, że pani to chce oddać, ma pani dobre serce, ale tak o.
Proszę, niech pan mówi. Mhm.
Zamazała pani moje oczy, na zdjęciu wyszedłem niekorzystnie, wystawiła pani za złotówkę.
Mhm.
Nie jadę z panią jakoś ostro czy coś, tylko pani tłumaczy, o co mi chodzi, tak?
Mhm. No to jednak nie zrozumiemy się, wie pan, bo ja na to patrzę z innej strony, pan z innej strony. I myślę, że dialog jakby nasz tutaj niczego nie wniesie do sprawy, dlatego proszę podjąć decyzję, czy pan chce odebrać te zdjęcia, czy nie.
Dobra.
Jeśli nie, to po prostu mogę je wyrzucić do śmieci, co pan chce sobie tam z nimi zrobić.
Dobra. Dobra. Ja...
Nie będziemy się kłócić o jakieś, nie wiem, w ogóle nie dziwi mnie bardzo pana telefon, no ale okej.
No. Dobra.
Proszę powiedzieć, jakie decyzje pan podjął.
Teraz muszę powiedzieć?
Czy teraz musi pan powiedzieć, czy pan odbiera zdjęcia, czy nie?
No tak. No tak.
Nie, nie musi pan powiedzieć. Może pan powiedzieć.
Ale pani odbiór osobiście mogę to odebrać, czy pani wysyła to w razie co?
Wie pan co, no jest mi to wszystko jedno.
A tu jeszcze mi tu kobieta podpowiada.
Mogę wysłać.
A jak to pani znalazła to zdjęcie? Gdzieś pani tam, nie wiem, gdzieś pani, nie wiem, skądś to wzięła, czy gdzieś to, skąd to pani wzięła?
<laughs> Skąd mogłam wziąć pana zdjęcie, skoro przechodziłam i leżało na chodniku?
No tak. Na chodniku leżało, czy gdzieś tam pani na przykład
Na chodniku leżało.
rączka świerzbiła i pani gdzieś na przykład wyciągnęła gdzieś i jakby leżały?
Wie pan co, jest pan bezczelny. Do widzenia.
Jak bezczelny?